23 kwietnia warsztaty terapii zajęciowej w Brzostku odwiedzili niecodzienni goście. Światowej klasy bokser, pretendent do mistrzowskiego pasa wadze ciężkiej Mariusz Wiking Wach oraz założyciele i członkowie Fundacji Pełna Moc spotkali się z podopiecznymi warsztatów terapii zajęciowej. Fundacja Pełna Moc pomaga osobom najbardziej potrzebującym oraz wspiera osoby niepełnosprawne. Podczas spotkania sportowiec szczegółowo opowiedział zgromadzonym o swojej historii, boksie i treningach. Szczególnym punktem spotkania, który wywarł na wszystkich wrażenie, był pokazowy trening bokserski poprowadzony przez samego Mariusza Wikinga Wacha.
Zmęczony czy nie zmęczony?
Nie.
Bardzo dobrze, jest pełna moc, tak?
Tak.
Jest dużo mocy.
Uczestnicy spotkania mogli bliżej poznać postać zawodowego boksera poprzez zadawane mu pytania, na które chętnie odpowiadał.
12-15 lat to gdzieś tam już oglądałem pierwsze pojedynki, pierwsze filmy takie z typu krwawy sport, czy takie już z bijatyką.
Rocky Balboa.
Gdzieś tam mi się wtedy wkręciło, tak? Wiadomo, że to wcześniej jakieś inne sporty, w piłkę grałem, biegałem też troszkę, a tak naprawdę z boksem przed wojskiem zacząłem, miałem 18-17 lat i tak naprawdę gdzieś tam się wkręciłem w ten boks. Bo wcześniej trenowałem 2 lata kickboxing i rok kung fu chodziłem, tak samo takie sztuki walki.
Wizyta tak znakomitych gości zakończyła się podpisaniem i przekazaniem pamiątkowych rękawic bokserskich na ręce kierownik warsztatów terapii zajęciowej w Brzostku, dr Alicji Kawalec-Przetacznik. Jak wrażenia po spotkaniu z podopiecznymi warsztatów terapii zajęciowej w Brzostku?
Bardzo fajne wrażenia. Już nie po raz pierwszy bierzemy udział w czymś takim. Dla nas to jest normalność, a dla podopiecznych to naprawdę bardzo duże wydarzenie. Mnóstwo pytań dzisiaj zadali nam. Na wszystko udzieliliśmy odpowiedzi. Myślę, że będą wspominać ten dzień bardzo długo.
Chcemy dalszą współpracę tutaj jako fundacja, jako ten. Chcemy pomagać, pełna moc.
Dziś właśnie Państwa fundacja, której jesteście panowie członkami, przekazała warsztatom terapii zajęciowej rękawice z podpisami. Proszę może kilka słów o fundacji.
Akcja Pełna Moc została specjalnie stworzona po to, aby pomagać sportowcom, ale zarówno pomagać też osobom najbardziej potrzebującym, dzieciakom i innym osobom, które potrzebują naszej pomocy. Oczywiście do każdej akcji zawsze się chętnie przyłączamy, tym bardziej sportowcy zawsze są z nami. Prowadzimy taką akcję regionalnie, ale staramy się też rozszerzyć to na całą Polskę, tak żeby jak największy efekt miała ta akcja i działamy, pomagamy cały czas.
Co prawda jeszcze nie wybiera się pan na emeryturę, ale czy czuje się już pan spełniony w ringu?
Myślę, że tak, już w tym ringu jestem bardzo od dłuższego czasu. Walczyłem o Mistrzostwo Świata. Wiadomo, nie zdobyło się tego mistrzowskiego pasa, ale walczyło się, sparowało się, trenowało się z najlepszymi na świecie i myślę, że jak zaczynałem tą przygodę z boksem, to nawet nie zdawałem sobie sprawy, że dojdę tak daleko w tym sporcie, ale gdzieś tam swoją zadziornością, hartem ducha doszedłem do tego miejsca, w którym teraz jestem. I myślę, że tak, że jestem spełnionym zawodnikiem.
A którą walkę pan wspomina może najlepiej?
Wiadomo, tą walkę z 2012 roku z Kliczko, tak, to była pierwsza walka o Mistrzostwo Świata. Co prawda przegrana, ale w tamtym czasie ten zawodnik był naprawdę bardzo wymagający, był świetnie przygotowany do tego pojedynku, a mój to był debiut tak naprawdę na dużych ringach światowych i gdzieś tam tego doświadczenia w tej walce brakło.
W wielu wywiadach pan mówił, że poświęcił pan wiele dla tego sportu. Czy ten sport jest wart poświęceń?
<laughs> Tak naprawdę poświęciłem wszystko, tak, znajomych, kolegów, przyjaciół. Myślę, że jest, tak, właśnie dla takich chwil jak dzisiaj, dzisiejszy dzień, spotkanie z podopiecznymi. Oni mieli naprawdę mnóstwo pytań. I to jest warte, tak, wiadomo, wiele, wiele, wiele miesięcy poza domem, wiele morderczych treningów, ale to jest warte.